Halo, halo, dzień dobry. Dziś będzie o sposobach walki wczesnych huzarów. Temat z początku wydawał mi się oczywisty, ale oczywistym się nie okazał. Mogę Państwu powiedzieć, że znalazłem bardzo ciekawą relację. Relację pewnego Anglika. Co ciekawe, relacja pochodzi z połowy mniej więcej osiemnastego wieku. Zależało mi na znalezieniu jak najwcześniejszej relacji dotyczącej walk huzarów, ponieważ dosyć dużo znam opisów dziewiętnastowiecznych, natomiast zależało mi na znalezieniu takiego opisu, który by pokazywał jak najbardziej pierwotny sposób walki huzarów. Otóż jest to relacja Andrew Lonergana. Napisał traktat w tysiąc siedemset siedemdziesiątym pierwszym roku, The Fencer's Guide. Jest to głównie traktat o użyciu szpady, natomiast w swoim ósmym rozdziale pisze bardzo ciekawe rzeczy na temat walk huzarów. Otóż w swoim rozdziale zatytułowanym w wolnym tłumaczeniu Porady dla kawalerii, jak radzić sobie w walce przeciwko huzarom i innej lekkiej kawalerii, pisze tam kilka słów wstępu, pisze, że huzarzy to lekka jazda pochodzenia węgierskiego, węgierskiego, zupełnie inna i odmienna od, lek- od kawalerii zachodniej. Dla większości naszych jeźdźców spotkanie z nimi powoduje duży wstrząs, duży szok i dlatego chcę napisać kilka słów. Chcę ostrzec przed huzarami i napisać o bardzo charakterystycznych sposobach walki huzarów. Kilka, tak, także kilka takich słów wstępu. I tutaj już taki, bym powiedział, bardzo ciekawy fragment. Huzarzy rzadko biją się w bitwach. Huzarzy nigdy nie atakują głównych sił wroga. Zawsze krążą wokół kolumny wojsk. Są na naszych flankach, na naszych tyłach i często ich drobne grupy pojawiają się przed naszym frontem. I czasami ich drobne grupy pojawiają się przed naszym frontem. Ich taktyka bardzo irytuje nieprzyzwyczajone do tego typu walki oddziały. Prowokują do puszczenia się za nimi w pościg, tylko na to czekają. Starają się zawsze atakować oddziały, które odłączyły się od sił głównych. Czyli te oddziały po prostu krążą wokół wrogiej kolumny, oddziały huzarów. Kawaleria, która nie jest przyzwyczajona do tego typu walki, może się za nimi puścić w pościg. No i zwykle wtedy dochodziło do różnego rodzaju potyczek i walk, jeśli oczywiście huzarzy przyjęli walkę. I tutaj Lonergan pisze, że jeżeli już dochodzi do walki, zawsze walczą w rozproszeniu, zawsze walczą w pełnym galopie. To też jest bardzo istotne, wykorzystują prędkość swoich koni, atakują ze swoimi krzywymi szablami zwykle jednym cięciem. Jednym cięciem rąbią na różnej wysokości, prawda? Czyli jest to wysoko, rąbią na bardzo różnych wysokościach, są to cięcia w górne partie, są to cięcia też na przykład w brzuch. Co jest też ciekawe, że pisze, że często też atakują na wysokości ud i kolan przeciwnika. Ich cięcia są bardzo potężne.
Często odjęte ramię, często odjęte, nie wiem, udo, często odjęta głowa, pozostaje tylko i wyłącznie na cienkim płacie skóry. To też cytat, także bardzo ciekawa, bardzo ciekawy fragment. Ale Lonergan też zaleca, jak się bronić przed takimi huzarami, przed takimi cięciami huzarskimi. Zaleca przede wszystkim stosowanie zasłon głowy, zaleca stosowanie zasłon bocznych jak najbardziej, gdyż, cytuję też, że huzarzy używają swojej, swojej szabli do cięcia jak piły. Ich cięcia też potęgowane są pędem końskim, prawda? Czyli jak przejeżdżają na pełnej prędkości obok przeciwnika i zadają cięcie, to potrafią po prostu odciąć całe, całe członki u przeciwnika. Co też ciekawe, dodaję też fragment na temat szabel huzarskich, huzarskich, wczesnych szabel huzarskich. Proszę Państwa, to przede wszystkim szable dużo szersze niż tutaj ten pokazany egzemplarz, to, to jest troszeczkę inna szabla. Przede wszystkim szable też dużo cięższe. Polecam znalezienie sobie w, w Google, wpisać po prostu sobie w wyszukiwarkę Early Hussar Hungarian Saber i to będą bardzo szerokie szable. Naprawdę potężne, potężny sprzęt do zadawania potężnych cięć, bez wyodrębnionego sztychu. Są to szable do zadawania tylko i wyłącznie cięć, często z bardzo wydatnym piórem, często o szerokości, nie chcę przesadzić, ale pięciu, sześciu może nawet centymetrów. Także potężny sprzęt, bardzo ciężki. Tym naprawdę sprzętem można było zadawać bardzo potężne cięcia i ten sprzęt nie służył do jakiejś wyrafinowanej szermierki konnej w tym przypadku, tylko do zadawania maksymalnych cięć na pełnej prędkości i zadawania przeciwnikowi maksymalnych, maksymalnych obrażeń. Piszę też na przykład, że ich ulubionym cięciem to jest przede wszystkim cios, to jest przede wszystkim ulubionym, ulubionym takim sposobem jest odcinanie głowy przeciwnika. Dlatego właśnie zawsze chroni, Lonergan zaleca po prostu, żeby chronić po prostu tą głowę i później z taką odciętą głową paradować i chwalić się, że odcięło się po prostu przeciwnikowi głowę. Bardzo też ciekawe, ciekawy też fragment pisze, że Węgrzy, huzarzy węgierscy nie uznają za dyshonor atakowanie koni przeciwnika. Także jeżeli na przykład gdzieś ten cios się, bym powiedział, nie powiedzie i pójdzie w inne partie i na przykład niesie konia i się okaleczy konia, to dla, Węgrzy, dla Węgrów to nie stanowi żadnego problemu. No a widać, widocznie tutaj Anglik miał z tym jakiś problem, bo może to nie było zachowanie jakieś rycerskie i honorowe. Pisze też, że biada ci, jeśli twój koń okaleje, jeżeli, biada ci, jeśli twój koń okuleje, a ty zostaniesz sam na polu bitwy, mając za plecami kilku wrogich huzarów. Twój los jest wtedy przesądzony. Także też bardzo ciekawa relacja.
Jeśli uderzysz na nich, uchylą się przed uderzeniem, rozsypią się na boki albo uciekną. Nawet jeśli dopadniesz ich, zwykle unikają ciosu, pochylając się do tyłu, kładąc się na plecach w swoim siodle, pochylając się do przodu, na boki. A nawet jak ich rozbijesz, szybko wycofują się i zbierają ponownie, gotowi dalej walczyć. Dosiadają zwykle bardzo małych koni, bardzo szybkich wierzchowców. W walce w miejscu, których unikają, zawsze masz nad nimi przewagę wysokości, gdyż nasze konie zwykle są wyższe w kłębie od ich koni. Także jak najbardziej huzarzy unikają walki w miejscu, zwykle zadają potężne, potężne cięcie, przejeżdżając obok, przejeżdżając w pełnym galopie, zawracają konia i zwykle starają się zaatakować też przeciwnika z tyłu. Także zwykle to są po prostu jedne potężne cięcia, nie ma mowy o jakiejś tam wyrafinowanej szermierce. Też zaleca, żeby przyjąć takie cięcie na ostrze i próbować wykonać pchnięcie, ale też ostrzega, że jest to bardzo trudna akcja, ponieważ huzarze unikają walki w zwarciu, unikają po prostu takiej walki, zwykle zadają pojedyncze cięcia i już ich nie ma. Lonergan pisze też o huzarzach, ostrzega też przed huzarami, którzy uciekają przed większą ilością przeciwników. Pisze też o tym, że na przykład huzarzy węgierscy, huzarzy pruscy często nie, nie odwracając się, wyjmują pistolet z olstrów i strzelają spod pachy, strzelają też, też z nadgłowy i jest to bardzo też groźny sposób, ponieważ osoba w pościgu, osoba goniąca takiego huzara nie, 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 jakby nie spodziewa się takiego strzału, także też bardzo charakterystyczny sposób. Także relacja Lonergana jest bardzo ciekawa, bo pokazuje, jak odmienną formacją byli huzarze dla kawalerii zachodu i jak też bym powiedział, ten, te dwa światy kawalerii, kawalerii zachodniej i kawalerii wschodniej się różniły i stanowi bardzo, bym powiedział, ciekawe, ciekawą relację z walk z huzarami. Dziękuję wszystkim za suby, dziękuję wszystkim za oglądanie moich odcinków. Pozdrawiam, do usłyszenia, do zobaczenia.